Hej, kochanie, zapomniałem teczki z domu. Możesz mi ją przynieść?
Jest zajęta, proszę pana.
Zajęta? Z kim piszę?
Jestem sprzątaczką.
W takim razie daj jej telefon.
Mówiłam, że jest zajęta.
A co takiego robi? Robi pranie?
Nie, ona robi listonosza.
Co? Że co proszę? Listonosza?
Tak, właśnie jest z listonoszem w sypialni.
Co do cholery, skąd to wiesz?
Są teraz w sypialni. Słyszałam, jak pańska żona krzyczała: włóż tak głęboko, jak listy do skrzynki.
Co do... Mogłabyś mi wyświadczyć przysługę?
Jaką, proszę pana?
Masz jakąś broń?
Tak, mam przy sobie pistolet, na wypadek, gdyby zaatakowały mnie psy.
Dobrze, posłuchaj, no podwajam twoją pensję.
Nigdy, to byłoby morderstwo.
Potrójna pensja?
Nie!
Milion euro.
Milion euro to cholernie dużo pieniędzy za małe sprzątanie po pańskiej żonie i listonoszu.
Więc robisz to czy nie?
Cały milion? Oczywiście, że to zrobię.
Chwilę później.
Zrobione, proszę pana. Oboje dostali to, na co zasłużyli. Najpierw pańska żona w sypialni, a potem dopadłam listonosza przy basenie.
Basen? My w ogóle nie mamy basenu. Czy to numer?
Nie.
O, przepraszam, wybrałem zły numer.